A teraz w mediach mówi się na odwrót, że to mięso powoduje raka, także tak to teraz wygląda.
Mhm. No tak, ale to jest totalnie taki mit niestety, bo nie ma badań randomizowanych, kontrolowanych, które wykazują nam właśnie związek przyczynowo-skutkowy. Te osoby, te badania są tak słabej jakości, że za czerwone mięso jest uważana na przykład pizza z salami albo hamburger z bułką z sosami. No to bądźmy poważni. Te badania są naprawdę takiej jakości, żeby dobrze się nagłówki klikało. Jeśli ktoś jest ciekawy, to polecam się trochę wykształcić i wyedukować w temacie, jakie są badania żywieniowe, bo przez to mamy taki chaos. Ja sama dałam się w to wciągnąć, bo byłam bardzo chora. Chodziłam po wielu przychodniach, dietetykach, lekarzach. My byliśmy z rodzicami w całej Europie, żeby mnie z tej atopii wyleczyć. No i co? I był trend pójścia w dietę roślinną, bo to ma właściwości przeciwzapalne. No na początku może się poprawiło, a potem było tylko gorzej. I ja mówię, rany, tyle robię dla swojego ciała, tyle jem roślin, smoothie, przecież w ogóle nie jem tego czerwonego mięsa. A miałam coraz gorszą skórę, gorsze samopoczucie, gorsze skupienie. No wpływało to fatalnie na moje życie w momencie, kiedy wiesz, studiujesz, chcesz się spotykać z ludźmi, a ja wyglądam coraz gorzej. No i wtedy, jak zaczęłam się sama kształcić właśnie na chemii żywności, na biochemii, zrozumiałam, że zdrowie człowieka tkwi w podstawach i w to, w tym, jak my jesteśmy zaprojektowani, żeby jeść, że my nie mamy enzymów, które rozkładają włókna pokarmowe, że my jesteśmy stworzeni do tego, żeby jeść białko zwierzęce. No i jak to zrozumiałam, zaczęłam wprowadzać, zaczęłam się o tym uczyć i to naprawdę ja jestem zdrową osobą teraz i pomagam innym. Więc to jest piękne, że to działa i że to nie jest jakby iluzja, mimo że badań na temat carnivore jest na ten moment niewiele.
Jak myślisz, z czego wynikało to, że na początku twojej przygody z dietą wegetariańską się poprawiło?
To był tak zwany healthy user bias, <laughs> czyli ja w ogóle zaczęłam robić też inne rzeczy, które są zdrowsze. U mnie w domu nie jadło się żywności przetworzonej, ale jadło się dużo mąki, więc ja przestałam jeść mąkę, a teraz już wiemy, że mąka zawiera gluten, który powoduje problemy jelitowe. Jadłam dużo właśnie jakichś placuszków, chlebków, jadłam bardzo często i w momencie, kiedy ja odstawiłam gluten i przeszłam na tą żywność jeszcze mniej przetworzoną i byłam na takim haju, powiedzmy, jej, ja teraz będę zdrowa, bo ja będę weganką, będę słuchała się właśnie tego całego mainstreamu i będę jeszcze ratować planetę, więc to jest taki efekt placebo i na te kilka miesięcy się poprawiło. Ale potem ja nie widziałam efektów, było naprawdę gorzej. Tylko byłam głupia na tamten moment, że nie zaczęłam szukać bardziej. Dopiero zmądrzałam, jak zaczęłam o tym studiować, <laughs> bo mi nic nie pomagało.
Ale po prostu zamiast dociekać, szłam z tym mainstreamem, który właśnie mówił, jedz dużo roślin, przygotowuj sobie puddingi chia, owsianki, owoce suszone, do tego jeszcze masa orzechów, mleko roślinne, pseudo mleko, które jest bardzo niezdrowe, przetworzone.
Efekt placebo jest naprawdę niesamowity.
Niesamowity. No teraz też mogę mieć efekt placebo, <laughs> że mi wszystko pomogło, kochani, ale bym tak o tym nie mówiła, bo jestem teraz naprawdę pełna nadziei na to, że to odżywianie może szczególnie pomóc osobom, które są chore.
Powiedziałaś wcześniej, że sezonowe warzywa jak najbardziej mogą być w porządku, a powiedz mi proszę, bo trudno mi sobie po-, wy-, wyobrazić, jakie są sezonowe warzywa w zimę.
No nie za bardzo są, chyba że mieszkasz w innym kraju. Warzywa korzeniowe, one są takie lepsze, jeśli chodzi o sezon właśnie jesienny. Więc zimą, kiedy my musimy mieć dużo energii, kiedy nie ma już tego słońca, więc nie mamy światła, żeby nas obudziło, fajnie jest, żebyśmy głównie koncentrowali nasze odżywianie na produktach odzwierzęcych, na tłuszczu zwierzęcym, bo tłuszcz daje nam czystą energię. Tłuszcz jest preferowanym źródłem energii dla naszego serca, dla naszego mózgu, więc wtedy fajnie sobie robić jakieś kotlety, jajka, rosoły pić, dużo zup na wywarach, tego typu rzeczy, szpik kostny. Ja na przykład jem szpik kostny, jest fantastyczny, odżywia skórę, jest takim suplementem, nie muszę, kochani, nic kupować. Szpik kostny, organy, jak ktoś nie lubi, to połknąć jak tabletka, też nie codziennie, ale to naprawdę Was odżywi i zobaczycie tą niebywałą różnicę, że nawet zimą można się dobrze czuć. Kochani, ja żyję w Szwecji, tu jest ciemno. W grudniu będzie ciemno od godziny, sorry, będzie jasno od dziesiątej do szesnastej. No ja w zeszłym roku, kiedy miałam chyba drugą zimę na carnivore, czy pierwszą, nie, nie pamiętam już, chyba drugą zimę na carnivore, to czułam się normalnie lepiej niż jak suplementowałam dwadzieścia tysięcy jednostek witaminy D dziennie. Więc można to zrobić.
Właśnie a propos szpiku kostnego, dwa dni temu testowałem go pierwszy raz w życiu. Szczerze ci powiem, że mi nie podszedł. Jak ty go przygotowujesz? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału, czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci. Jeszcze a propos wiedzy.
Po wielu zapytaniach, czy prowadzę newsletter, postanowiłem go założyć. Będę się w nim dzielił praktycznymi wskazówkami, jak dbać o własne zdrowie. Nie będę poruszał tam tematów popularnych i wałkowanych wszędzie, a zamiast tego skupię się tam na perełkach, o których często się nie mówi i nie są one tak popularne. W newsletterze znajdziesz również różne serie tematyczne, na przykład na temat rytmu dobowego. Znajdziesz również pojedyncze wiadomości na temat różnych ciekawych zagadnień zdrowotnych właśnie i co jeszcze ciekawe, znajdziesz tam streszczenia moich dwugodzinnych czasem nawet rozmów z ekspertami od zdrowia. Więc wyobraź sobie tylko, że rozmawiam dwie godziny z ekspertem od zdrowia, wyciskam go w tej rozmowie jak cytrynę, a następnie daję Ci podsumowanie tej rozmowy prosto na skrzynkę pocztową. Więc podsumowując, w tym newsletterze czeka Cię mnóstwo wartościowych informacji, nie może Ci tam zabraknąć, nie kosztuje to kompletnie nic, więc serdecznie zapraszam. Po zapisaniu się pierwsze wiadomości, jakie dostaniesz, będą na temat rytmu dobowego i jak o niego zadbać. Wszystko za darmo, naprawdę jest tam mnóstwo wartości już na sam początek, więc zachęcam Cię do zapisania się i widzimy się na mailu.